Rozpoczynamy teleportację. Olsztyn, Wama Marketing, Filharmonia. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Udało się wylądować, moi drodzy, także teleportacja przebiegła chyba z sukcesem. Trochę się obawiałem, przyznam się Państwu, proszę o oklaski, dziękuję bardzo. Trochę się obawiałem, muszę się Wam przyznać, że wyląduję w Szczytnie, ponieważ mieszkam niedaleko. Moja druga połowa pochodzi ze Szczytna, także ten region jest mi bardzo bliski. Szanowni Państwo, połączenie technologii, komunikacji, mediów społecznościowych, biznesu wymaga również specjalnej oprawy. Dlatego dzisiaj jest dwóch gospodarzy tego wydarzenia. Mój kolega Pepper. Cześć, Pepper.
Witaj, Sebastianie. Bardzo się cieszę, że możemy wspólnie poprowadzić dzisiejszą konferencję.